Cześć, jestem Jasiek Strzeszyński i omówię zadanie minusy z tury ukrytej czternastej Olimpiady Informatycznej Juniorów. W zadaniu dostajemy na wejściu jakiś ciąg plusów i minusów. Ich jest n do dziesięć do szóstej i teraz postawieni jesteśmy przed takim problemem, że każde dwa sąsiednie minusy można zamienić na plusa i chcemy się dowiedzieć, jaki najdłuższy ciąg sąsiednich plusów możemy otrzymać, wykonując takie operacje, tak? Czyli na przykład tutaj można by zamienić te dwa minusy na plusa, te dwa minusy, te dwa minusy, te dwa minusy. W ten sposób otrzymamy jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem plusów obok siebie. No dobrze, no to teraz y, taka pierwsza obserwacja, że możemy sobie podzielić te plusy i minusy na takie bloki. Czyli tutaj na przykład mamy pierwszy blok, on ma jeden plus. Następnie mamy drugi blok, który ma jednego minusa. Dalej jeden blok, który ma jednego plusa. Teraz na przykład blok, który ma dwa minusy. I tak dalej możemy iść, tak? Czyli teraz na przykład trzy plusy, siedem tutaj jest minusów, plus jeden, jeden minus i trzy plusy. No to teraz jak mamy takie bloki minusów i plusów, no to zobaczmy, że jak mamy jakiś blok minusów, który ma parzystą długość, to możemy zamienić go na blok plusów, po prostu zamieniając od lewej do prawej parę minusów. Czyli jak na przykład byśmy mieli blok czterech minusów, to moglibyśmy zamienić najpierw te dwa na plusa i potem te dwa na plusa. Jak mamy za to nieparzyście wiele minusów w jakimś bloku, tak jak na przykład tutaj, to jak będziemy tak zamieniać, to zostanie nam na końcu jeden minus. Czyli będziemy mieli jakieś plusy i jeden minus po, gdzieś, po którejś stronie. No dobrze, no to teraz y, przechodząc do algorytmu. Jak mamy takie bloki, no to my będziemy chcieli, żeby ten nasz wynik w takim razie y, zaczynał się jakimś blokiem, który ma nieparzyście wiele y, minusów i kończył się te, tego typu blokiem. Dlaczego? Dlatego, że jakby się jakiś y, nasz, nasze rozwiązanie zaczynało jakimś blokiem, który da się, da się rozszerzyć, czyli na przykład zanim jest jeszcze jakiś plus, no to będziemy mogli je powiększyć.
No i jeśli jest parzyście wiele minusów, no to będziemy mogli sobie to powiększyć. Jeśli jest y, jakiś plus, to możemy powiększyć. Czyli musi być tak, że za naszym wynikiem, jak nasz wynik to jest jakiś przedział naszego ciągu, to po lewej stronie albo już nic nie ma w ogóle, czyli to jest końcówka, albo stoi jakiś minus i za nim stoi plus. Bo jakby za nim stał minus, to by można było je jeszcze połączyć w plusa i dodać do ciągu. I tak samo tutaj. Albo jeszcze może to być końcówka. No dobrze, no to nasz algorytm będzie wyglądał w ten sposób, że jak sobie policzymy te bloki, możemy je też liczyć w trakcie, czyli będziemy szli, na początku zaczynamy z lewej strony i pamiętamy sobie, ile jest plusów w naszym aktualnym rozwiązaniu, jakie zajmujemy, ile, jakie jest najlepsze rozwiązanie, jakie do tej pory znaleźliśmy i gdzie się znajdujemy. Czyli na przykład teraz bierzemy tego plusa, no to możemy go dodać do tego naszego rozwiązania. Czyli nasze rozwiązanie to jest na razie sam ten plus. Teraz trafiamy na tego minusa, no to tutaj się nic nie da specjalnie zrobić z nim, nie można, tutaj jest po prostu ten jeden minus, czyli mówimy, że ten plus y, sprawdzamy, czy nie jest naszym najlepszym rozwiązaniem teraz. No jest, dlatego że wcześniej żadnego nie mieliśmy, więc zapisujemy sobie ten plus jako najlepsze rozwiązanie, czyli długość jeden i przechodzimy dalej. Tego minusa no nie można wziąć i teraz będziemy mieli tego plusa, znowu dodajemy sobie do rozwiązania. Czyli nasze rozwiązanie aktualne to jest ten jeden plus, a najlepsze to jest ten plus. Teraz natrafiamy na ten blok dwóch minusów. Przechodzimy sobie tutaj, sprawdzamy, że dalej też jest minus, więc patrzymy, że to jest jeden blok. Mamy ten blok dwóch minusów, no to on jest parzystej długości, czyli zamienimy sobie go na jednego plusa. Tak jak jego długość to jest jakieś, powiedzmy, a, to zamienimy sobie to na a przez dwa plusy. Czyli to jest jeden w takim razie, czyli teraz pamiętamy, że mamy dwa plusy w rozwiązaniu, tak? I to jest to rozwiązanie, ten plus z tymi dwoma minusami. Dalej trafiamy na plusa, dalej za nim jest znowu plus i plus, czyli to jest blok trzech plusów. Dodajemy sobie do rozwiązania trzy, bo to są plusy, które możemy wziąć dalej. No czyli mamy na razie w rozwiązaniu raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Yy, I teraz trafiamy na tego minusa, patrzymy dalej, minus, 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 czyli mamy blok siedmiu minusów. No to to jest teraz blok nieparzysty. No to jak będziemy sobie chcieli go dopiąć do tego naszego rozwiązania, które do tej pory mieliśmy, to będziemy zamieniać najpierw T dwa na plusa, T dwa na plusa i T dwa na plusa. Czyli jak on ma długość jakąś b, to uzyskamy Ten jeden zostanie nam na końcu, wiemy, bo to jest nieparzysty, czyli uzyskamy b minus jeden na dwa plusy z tego, tak? Czyli jak to jest b się równa siedem, to uzyskamy raz, dwa, trzy plusy. No to możemy sobie zobaczyć, że jak mieliśmy pięć, to teraz będziemy mieli rozwiązanie osiem, ale tutaj stoi ten minus, tak? Bo trafiliśmy na nieparzysty blok. Więc teraz musimy powiedzieć, że już tamto rozwiązanie nie będzie się go dało przedłużyć, czyli sprawdzamy, czy nie jest najlepsze i jest najlepsze, bo wcześniej mieliśmy rozwiązanie tylko jeden, czyli ustawiamy sobie najlepsze rozwiązanie na osiem. I teraz nasze, początko- nasze aktualne rozwiązanie, no to jeśli będziemy chcieli teraz je przedłużać na prawo, to byśmy woleli, żeby tutaj te minusy zamienić z końca na plusy, żeby się dało to dalej przedłużyć. Więc tego minusa zostawimy wtedy yy, niezamienionego, no bo skoro przedłużamy na prawo, to on nas nie obchodzi. I będziemy mieli znowu b minus jeden na dwa tych plusów jako nasze aktualne rozwiązanie teraz. Czyli aktualne rozwiązanie to jest trzy plusy, tak? Dodajemy sobie teraz, patrzymy, że tu jest plus, dodajemy jednego plusa, mamy cztery plusy w rozwiązaniu. Teraz natrafiamy na jednego minusa, jest nieparzyście wiele. No b minus jeden na dwa właśnie można zobaczyć, że to jest zero, bo to jest zero przez dwa. No czyli nie możemy nic dodać do rozwiązania, czyli nasze rozwiązanie to jest to trzy plus jeden, czyli cztery plusy. No to sprawdzamy, czy jest najlepsze. Nie jest, bo wcześniej mieliśmy osiem. No i y, jako aktualne rozwiązanie ustawiamy sobie b minus jeden na dwa, czyli zero znowu. No patrzymy dalej. Plus, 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 czyli blok trzech plusów. Aktualne rozwiązanie to trzy w takim razie. No i już ciąg dalej się kończy. Czyli jak ciąg się kończy, no to też y, sprawdzamy, czy rozwiązanie, które mieliśmy do tej pory, aktualne nie jest najlepsze. No w tym przypadku nie jest, bo to są trzy plusy. Czyli y, y, mniej niż osiem, które wcześniej dostaliśmy. No to podsumowując, y, algorytm wygląda tak, że trzymamy sobie nasze najlepsze do tej pory rozwiązanie i rozwiązanie aktualne. I teraz przechodzimy po tym ciągu, zliczając bloki. Y, I jeśli trafiamy na y, jakiś blok plusów, to do naszego aktualnego rozwiązania dodajemy liczbę tych plusów. Jeśli natrafiamy na jakiś blok y, parzystej liczby minusów, to do naszego aktualnego rozwiązania dodajemy a przez dwa plusów, jeśli a to jest liczba tych minusów. Jeśli za to trafimy na blok nieparzystej liczby minusów, to do naszego aktualnego rozwiązania dodajemy sobie b minus jeden przez dwa plusów, jak b to jest długość tego ciągu, i sprawdzamy, czy to jest najlepsze rozwiązanie. Jeśli tak, to je sobie aktualizujemy. I teraz tamto rozwiązanie wyrzucamy i jako nowe, aktualne rozwiązanie ustawiamy b minus jeden przez dwa plusów. I na końcu sprawdzamy, czy aktualne rozwiązanie nie jest najlepszym.
Teraz omówię kod do zadania minusy. Na początku wczytujemy ten ciąg składający się z plusów i minusów. Bierzemy sobie n jako długość tego ciągu. Inicjalizujemy sobie te zmienne pomocnicze, czyli to będzie zmienna, która nam mówi, ile w aktualnym rozwiązaniu się znajduje plusów. To jest ta zmienna, która nam mówi, jakie było najlepsze rozwiązanie do tej pory. A to jest zmienna, która nam powie, jaka jest długość bloku aktualnego. Dalej y, mamy sobie pętlę, przechodzimy po całym ciągu i teraz tutaj na początku sprawdzamy sobie, czy to należy dalej do tego samego bloku. Jeśli tak, to zwiększamy blok i idziemy sobie dalej. No tutaj jeśli mamy else, to znaczy, że te dwa znaki, ten ostatni i ten teraz, są różne, czyli jesteśmy na końcu bloku. No i wtedy, jeśli to był blok plusów, to tak jak mówiłem, po prostu dodajemy długość tego bloku, czyli aktualny, do aktualnego wyniku, czyli plusy. W przeciwnym wypadku, czyli kiedy to był blok minusów, to na początku dodajemy sobie do aktualnego wyniku długość tego bloku przez dwa, bo jeśli blok jest nieparzysty, to dzieląc przez dwa automatycznie zaokrąglimy w dół, czyli tak jakbyśmy zrobili aktualny minus jeden na dwa. No dobrze, i teraz jeśli było nieparzyście, to sprawdzamy, czy to jest najlepszy wynik, czyli maksujemy sobie najlepszy wynik z tym aktualnym i aktualny ten wynik ustawiamy na długość bloku podzieloną przez dwa. No i na końcu ustawiamy sobie aktualny na jeden na, przyszło, na przyszły blok, bo teraz ten blok na pewno ma co najmniej ten jeden element. I na końcu sprawdzamy sobie jeszcze właśnie ten ostatni blok, którego nie rozpatrzyliśmy jeszcze tym forem, czyli dodajemy sobie po prostu zawsze długość bloku na dwa i maksujemy sobie wynik z długością bloku. I na końcu rozpatrujemy sobie jeszcze ten blok, którego nie rozpatrzyliśmy tym forem, czyli ten ostatni, więc dodajemy sobie długość tego bloku podzieloną przez dwa do wyniku i maksujemy sobie najlepszy wynik z tym wynikiem aktualnym. No i wypisujemy na samym końcu ten nasz najlepszy wynik. Dziękuję.